To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth. It's a brand new world from the last to the first, to the right, to the left, we will fight to the death.
Dobra, my bronimy, to mogę... A dobra. Karabinek wyborowy. Ten RBF jest faktycznie piękny.
No. SKS też jest bardzo dobry i Skarha.
A ja chcę teraz SWD odblokować sobie.
Reszta średnio. No. Właśnie jedyna broń, w której dobrze się nie sprawdza Ace, to są właśnie karabinki.
Co się dobrze sprawdza? Czekaj, bo...
No nie sprawdza się właśnie Ace, jeżeli chodzi o karabinki. Karabiny wyborowe.
Aha, Ace, bo mówi... Aha, bo to jest w ogóle marka, tak?
Mhm. No, wszędzie Ace występuje, w każdej kategorii broni w sumie.
Mhm.
No. Miałem takiego pilota, który, wiesz, latać nie potrafił. Rozbił
No wiem.
Tak,
śmigłowiec.
<laughs>
widziałem ten śmigłowiec w akcji.
Dobra, jakiegoś taksa się przyda tutaj rozstawić. Chociaż kurna, taks jest, no tak.
Dobra, pozbyłem się tego śmigłowca.
Taks tutaj nic nie robi. O kurna, są już pod punktem. Tym na dole.
Serio?
Mhm.
Ale wiecie, to tylko 70 ticketów.
O! Ale się dałem.
A przy serwerze na 32 to nie jest jakaś wielka różnica. Przy 48 jest faktycznie jasny gwint.
Fajne są te karabinki, one są naprawdę dobrze osłonięte. Widzę, że tam wybronili lurkowie.
O, w mordę czołg wjechał nam tutaj. <laughs>
On się przestrzelił.
No kurna, daj spokój. Ach.
A gdzie wjechał na A?
Mhm.
No, podłożyłem, ale nic z tego nie będzie.
Ej, sorry, sorry, miałem mapę włączoną. Noż kurde mol. Przez mapę nie widać znaczników. Jakaś tragedia po prostu.
Czołg nadal jest na górze. Dobra, już po nim.
A o ty.
A, brodaty. Skąd żeś mnie trafił?
Ja cię trafiłem?
No.
A nie wiem, wiesz, miałem takiego rage'a, po prostu zacząłem strzelać byle gdzie. <laughs>
Jak? Tym? SRR-em?
RFB.
Aha, to tym żeś strzelał. Kurde, widziałem snajpera, ale nie zdążyłem. Okej.
Stary Boże.
No ten SRR to co, jak jakaś pompka wygląda, szczerze mówiąc.
<laughs> Ech, Jezus Maria, nie wiadomo skąd, nie wiadomo gdzie są.
Broda, no błagam cię, no stary, no.
No, czyścimy, czyścimy.
No tak się nie robi, no nie mogę, no. Wstydu nie macie, kolego. Ja.
Ach!
Przebili się.
O, strzelać nie. Headshot.
O, komuś ścięło ten TeamSpeaka. Dobra. Zabiłem zwłoki. I kurde dałem...
<laughs> Zabiłeś zwłoki?
I dałem, strzeliłem i kurde koleś wiedział, gdzie mnie trafić, no. No zabiłem zwłoki, były martwe po dwakroć.
Ja faktycznie ten rush ma trochę uroku. O, ale lagi są. Macie lagi na serwerku?
No, ciebie przerywa na TS-ie, nie wiem jak mnie.
A, na TS-ie też przerywa. A to jakiś lag, to coś z łączem się podziało. W takim razie. Ale
To gdzie są ci goście?
koleś zapakował fajnie granatem.
Ach.
Nie mam zielonego pojęcia, nie wiem gdzie się tu ustawić.
Masz te 4? Nie no, przejmujemy wszystko.
Mam C4, mam.
A jakbyś się na mnie zrespił, to bym ci pokazał, jak tutaj wejść na górę.
Jak zginę, to się zrespię. Holy shit, brodaty! Zabiję cię na raty. Na dwa strzały. Ej, brodaty, czemu nic nie mówisz? Obraziłeś się? <laughs> No nie, no znowu wyłączył pewnie mikrofon.
Tak. Może wyszedł i wiesz, bo ten Grand Talk Power nie jest na zawsze, że tak powiem, tak? Chyba jak opuścisz kanał, to już nie masz tego.
O.
Dobra, jakimś szturmem trzeba zagrać.
Trudno. Coś się wali w tym mieście.
O, szkurna i zabił mnie ten budynek, no.
Shit. Ale jakie widoki miałem, stary.
<laughs>
Cicho, cicho. Nic nie mówcie. O! <laughs> Nie, nie ma bata, kurde. Musiał wiedzieć, że tu jestem. No musiał wiedzieć, no. Niku. Niku. Musiał znowu wrócić do Close Quarters. To jest jedyna mapa, gdzie ludzie nie mieli szans zobaczyć, gdzie ja jestem. Za szybko się tam wszystko działa.
Szybka akcja.
No.
Nie ma hitmarków tutaj, jak zauważyłem. Bo chyba nie na każdym HC nie ma, nie?
No nie ma, nie ma. Nie, nie, w większości nie ma.
A coś mi gra jeszcze zaczęła ścinać, tak kaleczyć strasznie. Czasami coś się zatnie, to już jest zacięte.
No jednak nie mam fazy dzisiaj na karabiny snajperskie. W ogóle ten podział na karabiny snajperskie i wyborowe jest błędny moim zdaniem. Nie wiem, jak ty uważasz.
Nie, mi się podoba bardzo, a czemu?
Znaczy, no bo nie ma czegoś takiego jak karabin snajperski, są wyłącznie karabiny wyborowe. W takiej terminologii, powiedzmy, wojskowej, z tego co się orientuję.
Aha, w sensie nazewnictwo? Tak.
Tak, tak.
Kurde, mój mnie zabił, no co za człowiek. 4 razy we mnie strzelał. Przez te pieprzone znaczniki, ja nie chcę być szefem drużyny, wiesz?
Dlaczego?
Bo szef drużyny ma opóźnienie w gwiazdce.
O.
Wiesz.
Opóźnienie w gwiazdce?
Znaczy, jedyny błąd znacznika dotyczy szefa drużyny, wiesz? A możesz ustawić, żeby twoja drużyna nie była prywatna?
Tak, poczekaj, już ustawiam. Okej, już jest.
Chodzi mi o to, że tylko szef drużyny... Kurde, już zajęte miejsce.
Jezus, poczekaj, dobra, zrobimy nową, słuchaj.
Nie, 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 spoko, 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 nie przejmuj się. Tylko szef drużyny ma...
Dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj. A gdzie teraz? Dobra. Tylko szef drużyny ma tą gwiazdkę i tylko ta gwiazdka jest z opóźnieniem pokazywana. Pozostałe znaczniki działają dobrze, wiesz? I dlatego szef drużyny najczęściej dostaje tym kim killa.
Nie wiem, czy ty mnie słyszysz, jakby mnie przerywało, czy nie?
Czasami cię... Kuźwa, no. Czasami cię przerywa. Ale czasami nie.
A, kurna, no szturmują nam tą wyspę.
No i to dosyć skutecznie, prawdę powiedziawszy.
O kurna, no i nie mam, bo...
Wiesz, co mnie w Battlefieldzie wkurza i właśnie w tej części to jest chyba najbardziej widoczne. Kurde. Nie patrzę. To, że czasami jakiś mały krawężnik ci pod nogami sterczy i żołnierz po nim nie przebiega, tylko musisz, wiesz, zatrzymuje się i zacina. Trzeba przeskoczyć go.
Mhm.
Strasznie to upierdliwe jest moim zdaniem.
Ale tak też było w sumie w trójce, coś mi się wydaje, że czasami, wiesz, te krawężniki przeszkadzały, nie?
Tak. To w ogóle w Battlefieldzie jest jakby wada i to od początku, od wieków, właściwie od Bad Company. Natomiast to tak naprawdę przeszkadza w czwórce najbardziej, bo tu jest najwięcej takich elementów na gruncie, wiesz?
Mhm. No tak, dzięki temu Levolution. Nie wiem, czy oni nie potrafią tego naprawić. Naprawdę popełniają ciągle te same błędy, no, w grze. Ja kocham Battlefielda, ale czasami po prostu serce ściska. Nie masz w ogóle takiego problemu, jak grasz na hardkorze, że cię często zabijają osoby z twojej drużyny, że masz jakiegoś na przykład trolla, który ciągle za tobą łazi i cię zabija?
No nie, to jest inna sprawa, ale ty teraz zostałeś szefem drużyny, to mówię ci, że tam z tą gwiazdką jest problem. I twój znacznik się pojawia znacznie później niż inne znaczniki.
Aha.
Więc będą cię zabijali dużo częściej.
O ret.
No.
No dobra, czołg wjechał, no nie ma co już, ten punkt jest już stracony. No koniec.
No spoko, spoko. Początek był niezły. Mi się dużo, dużo lepsze wyniki robi, jak nie jestem na live. Ciekawy przypadek.
Tak, wiesz co, też to zauważyłem, kurczę. Nie wiem, ludzie się za tobą rzucają, no.
Ale nie w tym sensie nawet jak nagrywam. No to też jest inna sprawa. Ja mam swoje podejrzenia, ale
O podglądanie, tak, gdzie się znajdujesz.
czasami gdzieś tam na tych dużych mapach to po prostu... Ale nie, to nie jest też reguła na pewno. Kurde, no.
Ale wiesz co, wtedy jest dobrze po prostu wejść na jakiś serwer, który jest, nie wiem, w 80% już zapełniony ludźmi, tak? Tylko że wtedy, no, pewnie będą pretensje, że nie grasz na pustym, nie?
Ja to się mija z celem trochę. No. Nie, ja lubię pograć z ludźmi, ale jakoś tak... Nie, no też może być autosugestia, nie? Ja stanowczo za mało gram w Battlefielda i mi skilla brakuje.
Ale dobrze sobie radzisz, ja ci powiem.
No wiesz co, no... Jak sobie pomyślę o tym, co robiłem w trójce, to... Patrz, kurde, widziałem kolesia, ale nie strzelałem do niego, bo nie mogłem uwierzyć, że to nie jest nasz. Myślałem, że to znowu jest ten problem z gwiazdką. Ajajaj. Nie, no wiem, to nie jest jakoś fatalnie, ale to nie jest jakby...
A no faktycznie po prostu musisz się zatrzymać, przytrzymać celownik, czy to jest twój, czy nie twój. No, te oznaczenia są strasznie kiepskie tych żołnierzy.
Ale tylko na dowódcy drużyny, to zwracam ci uwagę, bo...
Bo ja się przyglądałem temu zagadnieniu, ja nie zapomnę, ile razy mi ludzie pisali w komentarzach, że to jest specjalnie tak na hardkorze, że trzeba dłużej przytrzymać, żeby się przypatrzeć, nie?
Aha.
No, ja po prostu, wiesz, waliłem głową w ścianę, ile razy widziałem taki tekst.
Wiesz co, tak mi przyszło do głowy, w Bad Company 2 również nie było minimapy, ale jak rzucałeś taką kulę szpiegulę, ten taki kulisty radar powiedzmy otoczenia, to po odgłosach mogłeś poznać, czy są wrogowie niedaleko, czy nie.
Mhm.
A tutaj nie ma czegoś takiego, przynajmniej nie jestem w stanie czegoś takiego usłyszeć.
Nie no, wiesz, Bad Company 2 to w ogóle był hicior. Bardzo mi się podobała ta gierka.
No, super sprawa. Może powinieneś do niej wrócić raz na jakiś czas.
Wiesz co, Bad Company 2 strasznie ma kiepsko z optymalizacją, wiesz?
Optymalizacją?
No, strasznie mi ciężko chodzi na moim sprzęcie Bad Company 2. No.
Dziwne. Dobra, już się przedostali na punkty.
Przedostali się? Nie gadaj.
Od prawej strony idą. No i jeden szedł.
Shit, myślałem, że jestem osłonięty. Nie wiem, skąd oni strzelają, cholera.
Mi się zdaje, że mogą być na górze.
Właśnie, jakoś tak dostaję.
O Jezu, prawą stroną czołg ciśnie. No, prawa strona.
W sensie myślisz, że są na dachu?
Prawa strona na pewno. Prawa strona jest, na prawej jest czołg. No wydaje mi się, że są na dachu, ponieważ słyszę odgłosy i tutaj nas poinformował, że siedzą na dachu. No tak, są. Tylko jak ich tam stamtąd pościągać, to jest pytanie. O.
Dobra. Z tej wyspy strzelają cały czas. To jest taka zadyma, że trudno cokolwiek zobaczyć. Ja tylko wypatruję tych celowników. No, świecą jednak ciągle.
To fakt, trzeba być diabelnie ostrożnym, skoro snajper zdejmuje na jeden strzał.
No.
No, prawdopodobnie już ich nie ma na tym dachu. Boż, no tak, kurczę, zapominam, że Claymore na hardkorze wybucha ci pod nogami. Jak jest z twojej drużyny.
O, ale mi idzie, kurde. Położyłem kilku typów, już byłem na minusie. Przez pół miasta się przestrzeliłem.
Da się odbić, da się odbić. No chyba to wygramy.
No, 18 ticketów zostało.
Podkłada A, podkłada A, cholera jasna. A są kraty na oknie i nie jestem w stanie... Ach.
Ja jestem tak strasznie daleko, że ci niewiele... Ja tu po prostu kampuję gdzieś w zupełnie miejscu niestrategicznym. Ale fajnie, fajnie mi jest, więc... Jakiś snajper we mnie strzela, ale ja stoję tak za słupem, że nie może za Chiny tutaj sięgnąć. Ach, zobaczyłem go. Niepotrzebnie się wychylałem.
Wylądowali na dachu, coś mi się zdaje.
No już nie zdążą.
No nie.
Miałem fajne miejsce, teraz trochę słabsze jest to.
Nie, no nie ma bata.
No, nie dadzą rady. Ale trochę dali, trochę dali.